Było tak, że po, po problemach, po, po aresztowaniu ktoś się odwrócił? Poznał pan, kto przyjaciel, kto, kto, kto wróg?
Jedna osoba się odwróciła, która była, była między innymi winna tego, że w takiej sytuacji się znalazła. Nikt więcej. Ku mojemu zdziwieniu to nie ukrywam. Ku mojemu zdziwieniu.
Jak już pan wyjdzie definitywnie z tego gabinetu, to gdzie pan się widzi w życiu? W jakiej roli?
No wie pan, po pierwsze nie mam żadnego majątku, nie mam pieniędzy, nie mam żadnych oszczędności. No to będę musiał, będę musiał szukać normalnej pracy.
W biznesie?
Ale jedna jest, nie wiem na gdzie mogę pójść. Do szkoły nie wrócę, bo za chwilę miał wiek emerytalny nauczyciela, wie pan. Bez względu na to, czy będą pomocówki, czy nie. Poza tym, wie pan, po dwudziestu latach wyjścia z zawodu, co ja będę dzisiaj uczył się na nowo wszystkich y, zasad i...
To może do jakiejś wyższej uczelni, gdzie i zarobki wyższe, i prestiż większy.
Wie pan, no to musi mi zaproponować ktoś tej uczelni, kto tą uczelnią rządzi. Na pewno mógłbym wiele studentów nauczyć, jeżeli chodzi o kwestie samorządu, administracji i innych rzeczy, bo jednak to po tylu latach i w Sejmie, i tutaj jednak człowiek coś umiał, może nawet nie zdaje sobie sprawy, jak wiele, albo jak mało. Tak, także jeżeli stąd odejdę, to na pewno będę szukał jakiegoś zajęcia. Jestem za młody na to, żeby, a na pewno nie będę świrował, jak to się mówi popularnie, zwolnieniem lekarskim przez jakieś tam miesiące, na to mnie nie stać. Tym bardziej, że mam dobry stan zdrowia, bo robiłem sobie badania, co pan Tomek skrupulatnie sprawdził. Ale wracając do tego, to jest jakby jedna sprawa, ale jedna jest dla mnie jest rzecz ważniejsza. Jak stąd odejdę, na pewno nie będę pisał listów do redakcji, robił konferencji prasowych i oceniał moich następców, a raczej będę chciał służyć radą i pomocą, żeby miasto się rozwijało, dlatego że Gorzów jest wart tego. Gorzów, ci Państwo sobie wyobraźcie, w ciągu ostatnich trzydziestu lat z miasteczka siedemdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy ludzi stał się miastem, które ma ponad sto dwadzieścia tysięcy mieszkańców. To jest zupełnie inna przestrzeń już, a w momencie, kiedy przekroczymy te sto sześćdziesiąt sto osiemdziesiąt tysięcy mieszkańców, to już będziemy wtedy rozwijali się bardzo szybko. I w każdą stronę, jak pojedziecie, czy w stronę Różanek, czy w stronę Barlinka, czy w stronę Zadeszna, w stronę Skwierzyny, wszędzie mamy olbrzymie tereny, które mogą być pięknymi zabytkami. W każdą z tych stron są wybudowane drogi i są połączenia. Także nie wiem gdzie, nie mam żadnego pomysłu. Pewnie będzie też tak, że nie, w momencie, kiedy przestanę być prezydentem, przecież wiele osób wykreśli mnie ze swojego, ze swojej komórki, nie będę dostał es em esów na imieniny, nie będą mi tam, nikt nie będzie mi noworocznych życzeń składać. To jest oczywiste i są do tego, yy, są tym przekonany, że tak będzie, no ale...
A jest pan na to gotowy?
Proszę?
A gdyby tak się stało, jest pan na to gotowy?
Nie słyszę?
Jest pan na to gotowy, gdyby tak się stało?
No pewnie, wie pan.
Z człowieka, który przez dziesięć lat był w samym centrum wydarzeń?
Panie Tomku, a ja jestem na samym centrum, jestem dwadzieścia lat, wie pan, ja się do tego przyzwyczaiłem. Ja widziałem upadki karier ludzi, którzy się załamywali, wie pan, nie mieli kontaktu żadnego. Ja jestem tego przykładem, kiedyś, wie pan, kiedyś, jak nie miałem pracy, to ja sprzedawałem garki, wie pan, i, i z tego żyłem, żyłem lepiej niż dziś jako prezydent miasta bym pewnie żył, bym dzisiaj miał przy mojej pracowitości, miałbym olbrzymi biznes pewnie jakiś tam. Ale wie pan, ja tam sobie chyba stworzyłem takiej służby publicznej do pracy z ludźmi, a jestem zasadniczy, w związku z tym mi się dobrze z ludźmi pracuje. Ja w ogóle lubię ludzi.
Kogo pan tu widzi na tym fotelu, gdyby
Ja się nad nim zastanawiałem, nie chciałbym tylko, żeby przyszedł ktoś z tej grupy ludzi, którzy na mieście robili interesy przed moim przyjściem i z tych, którzy dzisiaj próbują to w dalszym ciągu robić. To te, z tej grupy nie nikogo. Ja mówię pan, zobaczymy. Na razie jesteśmy na takim etapie, że my nawet nie wiemy, yy, kiedy wybory będą. Tak jakby sprawa pierwsza, bo różnie się mówi, może dwa tysiące dziesiąty na skutek konfliktu premiera z prezydentem, że być przyspieszony, a może samorządowy razem, to zawsze w Sejmie tak się mówi. Zobaczymy, ja myślę, że będziemy mądrzejsi gdzieś za rok, co z tym wszystkim zrobić, ale nie chciałem, żeby przyszedł ktoś z PiSu, bo ci ludzie są po prostu nie, nie tylko niekompetentni, oni tu rządzili i miałem okazję po nich tutaj zebrać ładnych parę rzeczy, które poszły nie w interesie miasta, w związku z tym na pewno nie. Dlaczego będę kandydował, to nie wiem. Szczerze mówiąc, nie jestem wcale przekonany, czy warto.
Na pewno będzie pan kandydat.
To panie Tomku, pan mnie zna lepiej ode mnie, to musiał pan pogadać z moją żoną. Panie Tomku, wszystko, czy jeszcze może pan tą kamerę włączyć? Ja chciałem zapalić papierosa, bo trzymacie mnie już pięćdziesiąt pięć minut.
No właśnie tak się zastanawiałem, dlaczego pan nie pali.